Szczerze, to nie utrwala makijażu. Nałożyłam ten podkład i po prostu po jednym dniu już mnie wypryszczyło. Dzisiaj będzie piękny makijaż. Oglądajcie do końca, żeby go zobaczyć. Hejka, ja jestem Gabi i witajcie na moim kanale ponownie, a jak jesteście tutaj nowi, no to hejka, jestem Gabi i na tym kanale zajmuję się recenzowaniem, testowaniem różnych kosmetyków i robimy tutaj wszystkie fajne, ciekawe, kosmetyczne rzeczy. I dzisiaj zrobimy sobie make-up najlepszymi kosmetykami z tego półrocza, najlepszymi po prostu, jakby mi ktoś zabrał kosmetyczkę, jakby mi się dom spalił, jakbym straciła wszystkie kosmetyki, to to są kosmetyki, za którymi płakałabym najbardziej i kosmetyki, które biegnę i odkupuję je wszystkie jeszcze raz. Więc dzisiaj dowiecie się, które kosmetyki polecam najbardziej. Zostawcie łapkę w górę, suba i lecimy z tematem. A ja się napiję wody. Make-up zacznę od bazy, oczywiście wcześniej sobie umyłam twarz, nałożyłam jakieś kremy, bla bla bla, ale zacznę od bazy pod makijaż i nagrałam nawet takiego TikToka, gdzie powiedziałam, że wszystkie bazy pod makijaż to jest scam i ja nie wierzę w takie czary mary, ale są trzy bazy, które polecam najbardziej i to jest ta baza z N Y Xa, The Face Glue. Ona wygląda jak tubka kleju i tak to jest troszkę dziwne nakładanie tego na twarz i zawsze jak ją widzę, to mam takie... Miałam taki klej w podstawówce. Ale dobra, to jest świetna baza i testowałam ją w naprawdę trudnych warunkach. Nie nakładam jej dużo, troszkę. Nakładam palcami, ona przykleja podkład, podkład się lepiej trzyma, make-up się dłużej trzyma, konturowanie się dłużej trzyma. Testowałam ten podkład, tą bazę, testowałam z różnymi podkładami. Nie było sytuacji, że podkład jakiś się z nią nie polubił. Pasuje mi z każdym podkładem, jaki testowałam. I też tip ode mnie. Jeżeli używacie baz i chcecie używać baz pod makijaż, nie nakładacie dużo bazy, rozsmarowujecie to dobrze palcami i teraz brońcie Panie Boziu, żebyś Ty teraz od razu na to nakładał podkład, dlatego że na milion procent wszystko się zważy. Daj tej bazie, daj tej bazie się ułożyć, daj jej trochę pooddychać, daj jej trochę posiedzieć na tej gębie. I teraz, żeby dać tej bazie się wchłonąć, przejdziemy do makijażu brwi. Jeżeli chodzi o brwi, to tutaj używam najczęściej tego setu z Catrice. Jak widzicie, on jest cały brudny, tutaj jest jakaś plama, tu jest jakaś dziura. Ogólnie u mnie kosmetyki, które lubię, które używam, tak wyglądają. Najczęściej używam tego ciemnego, bo ten jest troszkę przyrudawy, a jeżeli mam ochotę na kredkę, to wybieram sobie tą z Maybelline, ale ona, ją bardzo lubię, już moje kolejne opakowanie, ale nie jest tak często u mnie właśnie jak te cienie od Catrice. Moje brwi miały już różne fazy, były brwi na mydło, były brwi cienkie, były grube, wyrwałam sobie połowę, dużo dziwnych rzeczy robiłam z brwiami. Aktualnie jestem w mojej naturalnej brwi era, gdzie staram się ich nie malować za mocno i maluję sobie zawsze je od dołu, I tutaj sobie nakładam odrobinę tego cienia, nie za dużo, i rozcieram go sobie do góry. Bardzo często tanie kosmetyki nie trzymają się tak dobrze jak te drogie. Zauważyłam to wiele razy z wieloma kosmetykami. Jeżeli chodzi o te cienie, nie zauważyłam tutaj ani razu, żeby one, nie wiem, pół brwi mi się starło albo coś dziwnego się stało. I lubię też te cienie za to, że mają chłodny kolor. To jest w ogóle odcień zero dwa Ash Brown, tak się nazywa. Można nimi sobie zrobić za ciemne brwi, oczywiście, że można, ale czym sobie tych brwi za ciemnych nie można zrobić? I też piszcie mi koniecznie w komentarzach swoich ulubieńców z każdej kategorii. Jestem też bardzo ciekawa, jacy są Wasi ulubieńcy. Żeby brwi u mnie wyglądały naturalniej, zawsze szukam takiej czystej spiralki, czystej szczoteczki, którakolwiek tam jest pod ręką i przeczesuję sobie nadmiar tego produktu, żeby te brwi nie były za mocne, żeby nie wyglądały, jakbym je zrobiła pomadą. Takie bardziej przerysowane brwi przestały się u mnie podobać, ale oczywiście za rok y, nie zdziwcie się, jak zobaczycie mnie w wielkich czarnych brwiach, bo u mnie po prostu różnie bywa. I nadmiar tych, tego produktu wycieram sobie mokrą chusteczką. Jak się maluję na YouTubie, to zawsze w połowie filmu po prostu wyglądam jak totalny pajac, więc to będzie dzisiaj, dzisiaj będzie piękny makijaż. Oglądajcie do końca, żeby go zobaczyć. No i czas na mojego ulubieńca, takiego ulubieńca, żel do brwi z Sephory. Ktoś mi powiedział, że ten żel do brwi z Sephory to jest najlepszy żel, jaki używał w życiu, więc ja zaczęłam szukać tego żelu u siebie, znalazłam go i przepadłam. I to jest już moje drugie opakowanie, które sobie sama kupiłam. Ono jest nowe, używam je może czwarty czy piąty raz. I za co lubię ten żel do brwi? Ja testowałam wiele żeli do brwi, tanich, drogich, z Sephory, z Douglasa, z drogerii, mydełek, nie mydełek, ten żel Got to Be. Naprawdę dużo, dużo testowałam tych rzeczy i to, za co lubię ten żel, to to, że maluje się brwi szybko, naprawdę je utrwala i nie zostawia takiej mm, poświaty, one nie są błyszczące, no i te brwi bardzo długo się trzymają. Uważam, że szczerze, to jest lepsze niż żel z Benefitu. Dużo lepsze niż żel z Benefitu, ten srebrny. To jest naprawdę, moim zdaniem, na ten moment najlepszy żel do brwi, jaki kiedykolwiek używałam w życiu i myślę, że długo jeszcze nie znajdę lepszego, po prostu tak utrwala, tak ładnie wygląda, ale się dość szybko kończy, bo ja go też używam dość sporo, ale mogę to przeboleć, naprawdę. Jak już mam twarz taką, wiecie, no ten, ta baza posiedziała trochę, czyli to jest taki czas, w którym robicie brwi, no to przechodzimy do podkładu. No i to jest podkład z testu, test kosmetyków z Hebe, podkład marki Hebe i od momentu, kiedy tylko go użyłam, pamiętam, że powiedziałam wtedy, że ja czuję, że to będzie nowy ulubieniec, że ja czuję, że on ze mną zostanie, że ja czuję, że my już razem zostaniemy, że ten podkład po prostu będzie ze mną bardzo długo. Też wstawiłam go u siebie na TikToka i pochwaliłam się. Filmik też zdobył bardzo dużo wyświetleń, dużo osób go w ogóle nie znało.
I ten podkład faktycznie został ze mną i wyparł Estée Lauder Double Wear i też używam go zamiennie z podkładem Giorgio Armani, który tutaj leży, to jest podkład Luminous Silk, on już mi się prawie kończy, to też jest mój ulubieniec podkładowy, ale no jest bardzo drogi, trochę mi go szkoda e, używać i ten podkład jest bardziej po prostu kryjący od e, Armaniego i to jest mój faktycznie ulubieniec. Jego już tutaj nie ma za wiele tego podkładu, e, jest on naprawdę niesamowity. Zaraz Wam pokażę, jak on będzie wyglądał na mojej twarzy z moimi ulubionymi produktami, z moją sprawdzoną pielęgnacją. Obawiam się tylko osoby jasne, osoby blade, tak mówię do Was, że to może być na Was za ciemne. Nie jest on w wielu kolorach, to jest chyba odcień najjaśniejszy. No i jeżeli macie bardzo jasną skórę, to on po prostu może być na Was za żółty i za ciemny. Zacznę od tej strony twarzy, najpierw go sobie nałożę i od razu przechodzę do klepania. Nie czekam, nie wiem na co, od razu przechodzę do klepania, dlatego że on w przeciwnym wypadku zaczyna troszkę mm, przystygać. Nie, on nie zastyga, tylko przystyga i to już Wam mówię, to nie jest moje pierwsze wrażenie, ja już go używam od czasu testu Hebe, no to będzie na pewno ponad miesiąc, bo chyba ponad miesiąc temu nagrywałam ten test i mam go cały czas u siebie i to jest naprawdę mój teraz ulubiony podkład. On jest dobry kolorystycznie, on wygląda na twarzy lekko, on wygląda świeżo, on się trzyma. I dlaczego też polubiłam go bardziej niż Estée Lauder Double Wear, który Wam polecałam wcześniej wiele razy, bo Estée Lauder Double Wear po jednym użyciu potrafi mnie zapychać. I to, co widzicie tu na mojej twarzy, tu, tu, czy gdzieś tu, tu, to jest efekt jednego dosłownie nałożenia tego podkładu. Nie wiem, gdzie ja wtedy szłam, czy na jakąś sesję, czy na co, ale nałożyłam ten podkład i po prostu po jednym dniu już mnie wypryszczyło. On czasami tak mi robi, ten Estée Lauder, nie Hebe, Hebe mi tego nie robi, dlatego po prostu z Estée Lauder zostały mi jakieś resztki i myślę, że to jest już czas znaleźć zamiennik Estée Lauder Double Wear. Jeżeli znacie jakiś zamiennik, to piszcie w komentarzach, ale ten z Hebe nie jest zamiennikiem, bo Estée Lauder jednak jest wodoodporny, ten chyba nie jest wodoodporny, ale no ten podkład uwielbiam, naprawdę kolor ma cudowny, on się trzyma, naprawdę wygląda tak pięknie na twarzy. Yy, jest bardziej kryjący od tego z Armaniego. Teraz czas na korektor. Wcześniej moim ulubieńcem bardzo długo był korektor Tarte Shape Tape, ale przysięgam Wam, że między tym z Rimmela a Tarte Shape Tape nie ma praktycznie żadnej różnicy. Jeżeli ktoś by Wam je podmienił, to byście nawet nie zauważyli, więc ja używam teraz tego tańszego. Ten z Tarte mam go w miniaturce, w ogóle nie w moim kolorze, a ten z Rimmela mam w swoim kolorze. Bardzo go lubię. On już jest mocniej kryjący, więc jakieś tam niedoskonałości możecie nim zakryć. Jeżeli macie bardzo suchą skórę, to on może Wam podkreślać suche zmarszczki, jakieś suche skórki, może nie wyglądać ładnie, Ale ja nie mam aż takiej bardzo suchej, więc on u mnie aż tak źle bardzo nie wygląda. Jest też mocno kryjący, ja go używam jako bazy pod cienie, czyli nałożę go od razu na oko. Żegnaj, koleżko. I teraz zobaczę tylko, czy ta morda dobrze wygląda. I teraz po prostu już y, gwiazda tego po prostu kanału, y, ja pokazuję ten korektor wszędzie, chwalę się nim wszędzie, pokazuję go wszędzie, jeszcze bardziej niż ten podkład z Hebe. I to jest, to jest oczywiście Rare Beauty Bronzer mokry w odcieniu Gentle, to jest Rare Beauty, to jest Selena Gomez, to jest mój ulubiony mokry korektor, najlepszy odcień korektora, najlepszy odcień bronzera w sticku, bronzera w płynie na świecie. Poradzi sobie z nim nawet osoba bardzo mocno początkująca, ktoś, kto w ogóle się nie umie malować, nie umie nic robić ze sobą. Jest mega łatwy w obsłudze, ma piękny odcień i dużo widzów, jak go pokazuję, mówi, że ten drugi jego odcień, tam Mellow się nazywa, że też jest właśnie spoko, ale no ten dla mnie jest cudowny, nie jest za mocny, mogę go sobie budować, stopniować, nie jest za zimny, nie robi mi plamy. Ten bronzer w sticku naprawdę jest warty swojej ceny też dlatego, że jest po prostu strasznie duży. Możecie go sobie kupić na spółę z mamą albo z siostrą, ale to jest po prostu moja gwiazda. To jest najlepsza, aż odbijam się tutaj, moja morda się aż tu odbija. Po prostu najlepsza moja gwiazda, moja cudowna, moja perełeczka. Wspaniałe, kocham to. I teraz przejdę do nakładania suchego różu, bo lubię nakładać suchy róż na mokry ryjec. Jeszcze nie będę go pudrowała. No i to jest róż z Bell, z kolekcji Zodiakara. Taka była kolekcja ze znakami Zodiaku. No i to jest y, ryby, to jest mój znak Zodiaku ryby, więc dlatego może tak do siebie pasujemy. I to jest róż, który jest idealny dla mnie. To jest mój kolor cudowny. Pokażę Wam, jak on wygląda na gębie. Jego się buduje. On od razu nie jest taki, że mocny będzie, że ta gęba będzie taka po prostu mega różowa. Yy, dlatego jest fajny dla osób początkujących. Szczerze nie wiem, czy ta kolekcja jeszcze jest. Wspaniały blush, nawet ma napisane Magic Blush. Ja Wam go polecam. Nałożyłam go sobie też troszeczkę na oko, ale tak jakoś nie jakoś bardzo, bardzo dużo. I teraz przejdziemy do suchego bronzera. I moim ulubieńcem, naprawdę, jakbyście mnie zapytali tydzień temu, dwa tygodnie temu, kto jest moim ulubieńcem z bronzera suchego, to bym Wam powiedziała, że ten y, z Lancome jest mega drogi, on kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, dostałam go w paczce P R, nie kupiłam go sobie i on naprawdę ma fajny odcień, nie jest za ciepły, nie jest za chłodny, czyli taki neutralny i nie zrobicie sobie nim plamy, i tylko że on jest drogi i wygląda ekskluzyw. I on był takim moim ulubieńcem, że naprawdę do niedawna jeszcze bym jego podała, dlatego Wam go jeszcze tu pokazuję, bo to jest ktoś, kogo używam już mega, mega długo, ale po prostu w okamgnieniu, okamgnieniu wyparł go Bell. Znowu będzie Bell. Tutaj jest w ogóle miks mega drogich marek z mega tanimi. Tutaj w ogóle chyba nikogo nie ma pośrodku oprócz Rimmela. Rimmel jest w miarę pośrodku. I to jest suchy bronzer z Bell, którym naprawdę sobie nie zrobicie plamy, który sobie nakładam na suchy bronzer z Rare Beauty. On jest On jest doskonały, on w ogóle jest mega, mega jasny, nie jest chłodny, on nie, to nie jest zimny. I to jest bronzer, którego teraz używam cały czas, w ogóle ten z Lancome. Musiałam go specjalnie w ogóle znaleźć, bo go aż tak schowałam, że nie mogłam go znaleźć. To jest teraz mój ulubieniec i to jest edycja limitowana, wy kupicie go na stronie Bell albo kupicie go jeszcze w Hebe, bo wiem, że to jest kolekcja na Hebe, ale kurczę, no wyparł mi, wyparł mi tego po prostu Lancoma, nie? O mygy, co my tu mamy? Kosmetyki, kosmetyki dla moich widzów, którzy oglądają mojego YouTube'a. Jeżeli oglądacie mojego YouTube'a, to wiecie, że ciągle rozdaję widzom kosmetyki. Wystarczy, że pod tym filmem wymienicie wszystkich swoich ulubieńców makijażowych, jakich macie, których w ogóle polecacie i kochacie, a na końcu komentarza zostawiacie nazwę swojego Instagrama, żebym mogła się z Wami skontaktować. Wyniki będą w ciągu dwudziestu czterech godzin. Zawsze odpowiadam na komentarz wygranej osoby pod postem, pod jej komentarzem. Tutaj jest dla Was paczka, wysyłam paczkomatem, także super akcja. Tutaj to ode mnie dostaniecie. Jest cudownie, oglądajcie mojego YouTube'a i dostawajcie kosmetyki. Teraz nie będę nakładała jeszcze rozświetlacza. Na rozświetlacz przyjdzie czas później, a mam tutaj naprawdę mocarnego zawodnika. No i pokażę Wam teraz puder, którego mm, używam, który mi się kończy. Proszę bardzo. Trzecia rzecz z Bell. To jest już trzecia rzecz. To jest puder z kolekcji Fog in the Garden i ten puder, on wcześniej wyglądał zupełnie inaczej, po prostu mi zostały jego reszteczki. Tutaj po prostu jest zrobiona dziura. Czyli co? Czyli dobry, czyli używany. I używam go też razem z tym pudrem od Lancome zamiennie, bo po prostu ten mi się kończy, ale będę z Wami szczera, ja go używam prawie cały czas tego Lancome, ale jak on mi się skończy, nie kupię go drugi raz. Używam go, on jest w porządku, ale znalazł się tutaj, bo po prostu go używałam bardzo długo i też jest duży, jeszcze, jeszcze go sporo jest, ale to nie jest puder, po który wrócę. To nie jest puder, który u mnie zobaczycie kolejny raz, chyba że go znowu dostanę, ale sama go nie polecę, kupię. Tutaj jest puder, który używam praktycznie cały czas i to jest ten kolekcja Bell Fog in the Garden. Ten puder jest naprawdę bardzo dobry. Ja mam dużo pudrów różnych Bell, testowałam naprawdę różne pudry, naprawdę oni mają mnóstwo, mnóstwo tego, ale ten uważam, że jest najlepszy. Na początku troszkę się bałam tej różowej poświaty, która tu jest, ale nie zostawia różowej gęby, nie zostawia różowej mordy, nie macie jakiejś takiej świnka Pepa czy coś. I on, on ma być niby velvet, czyli taki wykończenie niematowe. U mnie to wykończenie jest matowe i bardzo go lubię. Ma też fajny zapaszek, to ma być herbata, ten zapach z miodem i faktycznie to jest herbata z miodem. I ja sobie pudruję twarz w tych miejscach, gdzie podkład mi się zazwyczaj zrywa. No, bardzo go lubię. Jest jeszcze jeden puder, który nakładam. To jest już moje drugie opakowanie i mam go tylko dlatego, że testowałam najgorsze kosmetyki z Rossmanna i ten puder był właśnie jako ten najgorszy, więc kupiłam go sobie ponownie, testowałam, no i wiecie o tym, że go bardzo lubię. I to jest puder, który używam jeszcze na puder, bo on Daje takie wygładzenie na gębie, którego brakuje mi w innych pudrach. I nakładam go sobie tak, żeby sobie tą gębę wygładzić. Troszkę jeszcze dodatkowo daje kolor. Jeżeli go nałożycie za dużo, to on w ogóle bardzo źle wygląda, także też uważajcie. I też mam go do torebki, do poprawek. I przejdziemy teraz do mgiełki, którą używam. I mega się zawsze cieszę, jak ją mam gdzieś pod ręką i dostałam ją w paczce P R. To jest mgiełka od Charlotte Tilbury. Była właśnie drama w internecie, że ta mgiełka wcale nie jest utrwalająca i były takie porównania, że ta Huda Beauty to bardziej utrwala, to to w ogóle nie utrwala. Ja całe życie myślałam, że ta mgiełka z Charlotte to jest zwykła mgiełka, a ona ma być mgiełką utrwalającą makijaż. Szczerze, to nie utrwala makijażu. Ja tego używałam, bo ja sobie tak o, psik, psik, psik. I miałam takie, okej, i teraz mój make-up nie będzie taki bardzo suchy, matowy, troszeczkę nawilżenia, bo nawaliłam sobie tych pudrów. Ja tak używałam tej mgiełki. Ona też zostawia jakiś taki dziwny film na twarzy, że jesteś jakiś taki, z jakąś taką poświatą bez brokatu, jakbyś był w takiej powłoce lekkiej. On taki właśnie daje efekt.
Ale ja jej używam jako mgiełki, ale to jest utrwalacz, ale jest fatalnym utrwalaczem, dlatego.
Więc wiecie, no, jeżeli chodzi o cienie do oczu, to mam tutaj w takim moim dziennym, dziennym, grzecznym makijażu, gdzie mam się pomalować i nie wyglądać jak um, normalnie mam wyglądać. Używam tego i używam tego. To jest N Y X, to jest Charlotte Tilbury. Bardzo Wam polecam tą paletkę. Mało jest chłodnych paletek, które nie wyglądają brudno. To jest chłodne. To wygląda, jakby było chłodne, to nie jest chłodne. No i zrobię sobie takiego szybkiego make-upa. Moją bazą, moją bazą był ten Rimmel. W ogóle najchętniej to bym chciała, żeby ta paletka miała tak o, nie? I bym po prostu wywaliła te trzy. To była idealna paletka. To była idealna paletka, ale nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Ja zauważyłam w ogóle, że marki przestały robić takie mm, kreatywne, kolorowe paletki, takie bardziej szalone, z jakimiś takimi szaleństwami, że teraz nawet ludzie mm, makijażu oczu takiego nie robią, wiecie, takiego bardziej wow, że bardziej się stawia na cerę, na pielęgnację, że ten make-up oka się zrobił taki już mało ważny, a kiedyś było tak, że właśnie takie szalone make-upy królowały i w ogóle życie było takie kolorowe. Muszę sobie zrobić jakiś taki make-up, nie mam za dużo czasu, a chcę, żeby te cienie były w miarę sprawdzone, no to to są właśnie te cienie. I też mieszam to sobie z tymi cieniami od Charlotte, które ten na przykład wydaje się, jakby był taki mega, mega jasny. On wcale nie jest jasny, zaraz wam pokażę, on wcale nie jest jasny. On jest dość ciemny na oku. I sobie go daję tutaj w kącik. To będzie grzeczny makijaż, bo ja jestem grzeczna. Widzicie to? To jest dość ciemne i rozcieram sobie to z tym tutaj całym towarzystwem. Teraz może to będzie trochę dziwne, ale przejdziemy sobie teraz do makijażu ust. I ja używam sobie tego olejku z Rare Beauty jako taki Make-up ust, który będzie się trzymał i robię sobie tylko górę tym brązowym. On się wżera w usta, naprawdę się mocno wżera. I ja sobie tak się maluję i siedzę sobie z tym, tak siedzę sobie i nie wiem, co robię, na przykład tuszuję rzęsy czy coś, to sobie tylko górę maluję, bo ja mam usta, które trochę im się ten kontur gubi, a tu się nie gubi, bo to się wżera i dołu sobie nie robię. Dół mam dość spory, dołu sobie nie robię i potem będę to wycierała wacikiem, ale na razie tylko tyle zrobiłam. I ten olejek z Rare Beauty, on jest w bardzo wielu kolorach. Ja Wam polecam bardziej te, które są w brąz, niż w te, które są różowe, bo te, które są różowe, one potem się robią czerwone. Te, które są w brąz, też się robią potem różowe, ale nie są tak mocno różowe jak te różowe, co robią się czerwone. Dostałam go w paczce P R, w ogóle dostałam cały ten box z Rare Beauty z tymi wszystkimi olejkami i kiedyś też miałam ten olejek, bo dostałam go też w jakiejś paczce P R i on mi y, się nie skończył, tylko zaczął śmierdzieć, po prostu był przeterminowany. Kosmetyki z Rare Beauty, to jest już druga rzecz od y, Rare Beauty. Y, kosmetyki z Rare Beauty to są kosmetyki, które prędzej wyrzucisz do śmietnika niż zużyjesz do końca. Są po prostu tak mega wydajne. Naprawdę to jest nie do zużycia, nie po prostu kupujesz i wiesz, że go wyrzucisz do śmietnika, bo nie użyjesz tego albo go zgubisz. I teraz przechodzimy do eyelinera. Eyelinery. Eyelinery mam dwa. Jeden mam czarny, wodoodporny z Sephory, dwanaście godzin się trzyma, bla bla bla, jest taki mega dobry i on faktycznie jest, się trzyma, ale szczerze nie dwanaście godzin, trzyma się po prostu, nie rozmazuje się i nie znalazłam jeszcze eyelinera, którego mogę Wam polecić w kąciki wewnętrzne, bo to jest pytanie, które w ogóle ostatnio dostaję bardzo często, często dostaję to pytanie na moim Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam, reklama mojego Instagrama, że Gabi, pliska, poleć mi jakiś eyeliner, który trzyma się w wewnętrznym kąciku. Nie mam takiego eyelinera, żeby mogła go Wam polecić. Mam czasami dni, gdzie łzawi mi oko i nic nie da rady. To też nie da rady. Żeby była jasność, nie polecam Wam tego do tego. On ma gąbka, to nie jest pędzelek typu włoski, tylko gąbka i to jest w sumie jego jedyny minus, ale on się trzyma, lubię go. Uwaga, robimy kreskę. Nie ma takiej sytuacji, że na przykład malujesz nim i nagle masz w jednym miejscu bardziej czarne, a w drugim masz plamę, tylko normalnie maluję. Drugi eyeliner to jest eyeliner brązowy z Lancome i lubię go, szczerze, lubię go, po prostu, ale jest bardzo drogi. Jak na eyeliner jest za drogi i to nie jest coś, co bym kupiła ponownie, ale ja go używam praktycznie cały czas, on jest brązowy. Jeżeli chcę, żeby ta kreska była troszkę delikatniejsza na przodach, że nie chcę sobie ciągnąć tego czarnego aż do końca, to y, po prostu sobie też używam tej tego eyelinera. Robię sobie też nim kreski, więc jeżeli mnie widzicie w brązowych kreskach, to na pewno jest ten eyeliner z Lancome. Pamiętajcie, że moi ulubieńcy to nie jest, że idziesz i biegniesz po prostu i kupujesz wszystko to, co ja Ci pokazuję, tylko oglądasz i mówisz, aha, dobra, okej, ona ma jasną skórę, hmm, może u niej to tak wygląda, ja mam ciemniejszą, może u mnie to będzie wyglądało źle. Także przemyślcie zakupy, zanim po prostu kupicie te rzeczy. I też, no, jedyne, co tak mam, że polecam naprawdę, że idź i może kup, to jest tylko ten bronzer z Rare Beauty. I teraz przechodzimy do zmycia, nie, przechodzimy do tuszu do rzęs. Mam tak z tuszami, że po prostu rzadko mnie coś zachwyca. Niewiele było tuszy, które miałam takie, że o, jaki fajny, mm, mm. Takich tuszy nie jest dużo. I ostatnio nagrywałam test make-up y, Sephory takimi tanimi rzeczami i tam była miniaturka tego tuszu. I ja se użyłam tej miniaturki i mówię, kurde, od tego czasu wszystkie moje drogie maskary leżą i się śmieją, a ja się śmieję z nich i używam tej miniaturki smutnej z Sephory z tą szczoteczką i jestem ciekawa, czy miniaturka będzie tak samo dobra jak cały tusz, bo jeżeli się okaże, że nie, to będę skazana na kupienie miniaturek, ale jest naprawdę dobry ten tusz pod tym względem, że ja mam kurde rzęsy typu siuśki, typu niewidoczne, u mnie nie ma rzęs, po prostu jest łyso, a ten tusz robi mi te rzęsy. Oczywiście nie jest to taki efekt, jakbym sobie sztuczne przykleiła, no ale kurde, ale coś jest. Weźcie sobie, obejrzyjcie moje inne filmy, gdzie testuję jakieś tam maskary, co tam, a była maskara, coś tam. Nie ma maskary, żeby było widać. Po prostu ja tuszuję i mówię, no w sumie to mam wytuszowane rzęsy, ale Wy tego nie widzicie i super się ma znam. Po prostu maskary nie robią u mnie żadnego wow. Ta maskara robi mi takie wow, no bo ja mam tak małe rzęsy, że tu nie będzie takiego mega wow, ale jest wow, takie cichutkie, ale na tyle, że ja tą maskarę chcę kupić ponownie. To jest teraz czas, żebym zmyła tą górę i pokażę Wam, jak ten olejek się wżera. Tak wyglądał w opakowaniu. Na ustach tu jest lekko różowo. On nie jest właśnie taki brązowy, dlatego Was ostrzegam, ale mam ten pigment na ustach na górze, gdzie on u mnie troszkę taki jest zaniknięty, się pojawia. Teraz czas na konturówkę. To jest oczywiście Charlotte Tilbury w odcieniu Pillow Talk. Ona ma ten minus, że się szybko kończy, się szybko gdzieś tam kończy, w sensie temperujesz i po prostu patrzysz i już nie ma. To była miniaturka akurat, ale no szybko się kończą, są drogie i wypróbujcie sobie po prostu w miniaturce, bo warto i poczujecie ten kolor, że nie ma takiego koloru z innej tańszej marki. Ja lecę do malowania i uwaga, malujemy. Ona pasuje, naprawdę, ja nie znam nikogo, że ten Pillow Talk, ten odcień wyglądał kogoś źle. Nie ma, nie ma takiej sytuacji. Nie ma takiej w ogóle, Nigdy tak nie było. To jest niemożliwe. Ona jest miękka. Pierwszy raz ładnie wyglądam. Proszę łapka w górę. Łapka w górę dla mnie. I teraz co na to? Co na to? W ogóle ja kiedyś zrobię lip combo i opatentuję to, żeby nikt mi nie podkradł tego pomysłu, bo ja po prostu uważam, że mam mega talent do wymyślania lip combo. I to będzie już trzeci produkt na ustach. Tak, ja naprawdę jak mam pomalować sobie usta, na, tak naprawdę używam tylu produktów. To też jest Bell. To już jest które Bell? Piąte Bell? Kolejne Bell. I to jest kolekcja Zodiakara, też ta kolekcja, z której mam ten róż. I one w ogóle bardzo do siebie pasują. Ten róż z tą pomadką. I jak mam na ustach jakąś taką lekko różową pomadkę i wy piszecie: Gabi, co masz na ustach, to prawdopodobnie to gra pierwsze skrzypce. I teraz Wam powiem przykrą rzecz o niej. Po pierwsze jest limitowana, po drugie ona się brzydko zjada. Więc jak ją nakładam, to sobie ją tak i paluchę, nie? Ona ma takie drobinki, jeżeli ją nałożyła, tak jak ją nakładała taką, wiecie, zwykłą pomadkę, taką, no płynną tego typu i bym jej tak nie nałożyła, tylko taką nałożyła tak grubo, ona źle wygląda, ona się mm, źle zjada wtedy, dlatego ja już mam na nią sposób. Kolor jej jest ładny i paluchę, bo paluchem wtedy ten brokat wychodzi, bo ona jest z brokatem. To jest jak te z Diora pomadki, co są zawsze modne w święta, co każdy je odkrywa zawsze w święta, mówi, wow, jaka pomadka ładna. To ona właśnie jest coś tego typu, że trzeba po prostu potrzeć, żeby był brokat. Kolor jest boski. Jeżeli znacie podobny kolor, jak ta pomadka ma, ja razem zrobię swatcha, będziemy razem szukali. Patrzcie, to jest ten swatch, to jest coś takiego. Ona jest zimna, dość ciemna, półtransparentna, nie jest za mocno pigmentowana, to jest coś takiego. Jak znacie z innej marki, to błagam pliska, napiszcie, wyślijcie linka, bo to jest edycja limitowana, nie będzie tej pomadki, po prostu będzie za pół roku, będzie płacz. I ja Wam polecam tą pomadkę połączyć właśnie z Charlotte, bo każdy pyta, co masz na ustach i ty wtedy mówisz, że masz to. No i kolejna pomadka, już czwarta rzecz na ustach, to jest pomadka z Fenty Beauty, ona też ma brokat i ja ją nakładam troszkę, nie za, właśnie jak ją nałożycie tak jak pomadkę, to ona będzie źle wyglądać. Ona jest nawilżająca, bo ta Bell jest sucha, ta jest nawilżająca. Nakładam sobie to z Fenty i rozcieram. I teraz Wam powiem tak, jak ja teraz i tu, i tu rozcieram, o takie coś, nie no, ja wiem, że to może wyglądać wszystko, co robię jakoś tak paskudnie, ale potem mnie pytacie, jakie mam lip combo. Właśnie ja paluchem, trochę paluchem, trochę trzeci, czwarty produkt i ona, ta z Fenty pomadka, to są te z brokatem pomadki. Jak je właśnie tam paluchem rozsmarujesz i jest wklepany na te moje bazy poprzednie, to jeżeli ja bym teraz wyszła na miasto, gadała, była gdzieś tam na siłowni, cokolwiek bym robiła takiego, żebym już się nie poprawiała, bym nawet y, gadała, zżarłaby mi się ta pomadka, to w ogóle te kolory z tym brokatem cały czas zostają y, i bardzo Wam polecam te pomadki z Fenty w kolorach tych brąz, jasny brąz albo róż. Ja zawsze mam w jakiejś torebce po prostu te pomadki pochowane. One też bardzo intensywnie i mocno pachną. Teraz myślicie, że to jest koniec. Ja też bym tak myślała. I normalnie to byłby koniec, ale mówię, a co to?
A co to jest? Mówię, Wibo. Myślę sobie, a se zrobię tutaj ma- mazny. Mówię, o kurde, nie, ale to jest normalnie skurczybyk i to jest płynny rozświetlacz, że ja właśnie z płynnymi rozświetlaczami tak też nie bardzo. Kurde, jak on się błyszczy, jaki on jest normalnie brokatowy, świecący, nie? Ja go normalnie tak, na ręce, tutaj, tu i uwaga, y, on jest naprawdę mocny zawodnik i ja go sobie tu, o tu go sobie daję, tu, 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 o tu, tu, o tu i on nie psuje mi make-up, nie psuje mi tutaj, nie rozwarstwia się, nie psuje się. On jest taki, patrzcie tu, no to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważna informacja, nie? On się normalnie tak błyszczy i ja tak o, tu go, tu i to jest rozświetlacz, którego ja właśnie używam. Tak wygląda mój make-up, yy, tak tu wszystko jest, tak wygląda mój make-up skończony, piękny, moimi ulubieńcami. W komentarzu piszcie swoich ulubieńców, yy, piszcie też, co myślicie o moich ulubieńcach, czy na przykład yy, Wy uważacie, że jest inaczej i dla Was to jest gówno. Piszcie też w komentarzu, ostrzegajcie inne osoby, bo nie jest nigdy tak, że wszystko jest dla wszystkich, że dla każdego jest to samo, każdemu sprawdza się to samo. To są moi ulubieńcy, wasi są inni. Moi ulubieńcy to mogą być wasze najgorsze po prostu, co używaliście kiedykolwiek, więc też piszcie komentarze, ja będę to wszystko czytała i będę zostawiała Wam serduszka, pyk, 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 każdemu serduszko, kto napisze. Jeżeli zostaliście do końca, zostawcie komentarz o treści. Lepiej. Jeżeli zostaliście do końca, napiszcie, ile dziwnych rzeczy widzicie w moim tle i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!